Czy graliście kiedyś na pionowym monitorze w C S dwa? Ja też nie i chciałem to sprawdzić w tym odcinku. Więc wpadłem na pomysł, że przejdę przez swoje wszystkie monitory, jakie posiadam, a końcowo skończę na monitorze pionowym, który posiada aż siedemdziesiąt pięć herców. To będzie piękna przygoda. Zostawcie suba, lajka i zapraszam do oglądania.
Czemu mam D P I takie dziwne? Jak ja ustrzelę kogoś? Ty, ja nie mam...
Bo to naprawdę jest odcinek, że gramy na randomowym D P I, wiesz.
Ja nie mam swoich ustawień!
A.
Oho!
Masz ustawienia Donka pewnie.
Oho.
To co? Chyba rampa.
To ja niestety nie gram, moi drodzy.
Dlaczego?
Znaczy, no w sensie, że nie umiem. Znaczy nie... A, wiesz o co chodzi.
Trzeba kur... się nauczyć. <laughs>
Oj, oj, oj.
No i co? Zostałem sam, nie? O kur... Drzwi.
Pipek!
No, co?
Kur... Co się dzieje? Co się dzieje? Czemu przegrywamy?
To jest z tym meczem.
Dostajemy takiego gigantycznego chuj dupy, że aż nie wytrzymam.
No trzeba poćwiczyć, nie?
Pozdro, poćwicz.
Kurwa, plecy.
Kurde, w hangar. O!
Aha. Nie no, dostajemy na dziurę, no dostajemy na dziurę.
Nie, Kerry, Kerry, barti musi stać naszym trenerem i naszym coachem.
Nie.
Wznieść morale na wyżyny.
Ja już bym z- zmienił monitor na twoim miejscu.
Dawajcie, wpierdzielamy się na pełnej na B przez rampę. Wszystko full rush.
Za wupą.
Dobra, dobra, full rush.
Flesze, wszystko dosłownie, cyk, cyk, ram, pam, pam. Ja już fleszuję raz, fleszuję dwa.
Oni się tego nie spodziewają w ogóle.
Lewo, prawo, A W P.
Ja patrzę plecy.
Ej, z góry, z lewej.
Z dołu też, z dołu też.
Kurde.
Aha.
O!
Ja.
Dawajcie, pijemy, raszujemy B, rampę. Oni grają jakieś awki, jakieś te, mówię wam.
Ej, to przypuszujcie, ja w lobby się stanę tam na górze i tego, i ich jak będą skracać.
Nie zatrzymujemy się, powiem ci tak. Kto się zatrzyma, ten... D, dwóch, lecimy dalej,
Dobrze.
No kurde.
dalej, dalej.
Koper, dobrze, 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 dobrze.
Lecimy, lecimy, nie zatrzymujemy się.
Idą z C T.
Idź plantować ktoś, kto, tu mam pakę, niech idzie plantować.
Ja, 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 idę, idę, idę.
Idź plantuj.
Paka side.
Za silosem jest obity mocno. On jest obity.
Góra, nie?
Ja pierdzielę dół.
Loma. Nice!
Nice!
Słuchajcie moich taktyk, to wygrywamy to. Dobra, teraz kurwa robimy to samo. A, dobra, nie lecimy przez to smoła, nie lecimy przez to smoła.
Dobra, zmiana taktyki.
Zlaszował!
Mam go.
Drzwi.
Drzwi leżą.
Kurde, no przez ścianę! Są tutaj na blisko Żeńska. Nie wychylaj najlepiej.
Dobra.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Lecimy, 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 musimy iść.
Mam go.
No i dobrze.
Nice, nice.
Comeback, comeback is real, wystarczyło się odzywać.
Kurnik dojeżdża, kurnik dojeżdża. Do budów. Co?
Ja. Nie skomentuję tego strzału.
No ciekawy był, nie?
Ziomeczek chyba przypadkowo kliknął w nieodpowiednim momencie przycisk trigger.
<laughs> Dobra, powiem tak. C T mapa.
Teraz wygramy, pozdro.
Na jakim ty monitorze grasz, Bartek?
Aktualnie na swoim głównym.
O kurde, dobra.
Więc będzie coraz gorzej.
To będzie
Do,
<laughs>
ciekawie.
dobra, musimy Miraża zagrać następną, bo ta mapa no nie jest za fajna, nie?
Aha, już headshota dostałem na outside.
Na outside.
Mamy pakę, mam pakę na A.
Gdzie?
Na A, na sajcie.
Pakę mamy.
Jeden jest na outside.
Żenka, dawaj.
A, już jest więcej na outside. Dwóch na outside jest jak coś. Nice.
Nice. Kur...
Ale forma. Uh.
<laughs>
Pięknie, mutant.
<laughs>
Cztery baniaki, co dałem.
Co dałem to jego? Prawo Hammurabiego. <laughs> Outside.
Outside, no.
Tutaj do nas też idą.
Info? Coś tego?
Chwila.
Dwóch outside. Silos.
Przepraszam.
O kurwa, przepraszam.
Ja pierd... No zaraz nie wytrzymię, kur...
No przez okno, przez okno, przez okno.
Dawaj, dawaj, wchodzimy.
Ja tam lecę.
Jaka paruwa, wariacie.
Jest tu. No. Dobra, git.
Nie no, outside jest tak trzymany jak nigdy w życiu.
No właśnie nie jest.
Słyszę.
Zabiłem trzech na outside.
A, no to sorry.
Dobudówka, uwaga.
Outside. A nie, to ty.
Tak, outside też.
A tam jest smoke down, ja myślałam, że mam Polaka.
Może być A jak coś, nie?
Rampa wchodzą, rampa wchodzą. Rampa wchodzą.
Nice.
Mamy pakę?
No way. No już nie.
Nice. Następny będzie lepszy.
Oby. Będzie lepsza mapa niż ten nuke. Ja już ci, Filip, nie zaufam pod względem wyboru map, nigdy. Outside. Outside, outside, outside jeszcze.
No nic.
No cóż, czasami tak bywa, ale to nie znaczy, że przegramy. Możemy jeszcze zremisować.
<laughs> Tak, tak, na pewno.
Heh.
Aha.
Gdzie?
Idę od pleców.
Czerwony, czerwony, czerwony.
Jest, jest po głowie, jest po głowie za czerwonym. Leży. Gdzie last? Chyba lobby był. Być może z rampy do nas przyjdzie. O, jest cały czas outside.
A.
Nice.
Jest tam jakaś brońka dobra?
No, dosyć tutaj jest.
Nie dało.
Rzuć coś, rzuć coś, rzuć coś, rzuć. Oj.
Nic nie było jednak.
Nic nie było jednak, wszystko zabrali. Ekipa sprzątająca przyjechała. Ej, dobra, ale jeszcze sześć rund, jeszcze sześć rund, dam radę.
Damy radę, damy radę.
Drzwi.
Gdzie?
Leży.
Ja pierdzielę, co jest?
Dobra, ostatni.
No i pakę mamy ostatniego.
Chyba lobby, nie?
Nice.
O,
O kurwa, grę mi wywaliło.
o kur...
Daj spokój.
Przerwa, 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 przerwa.
Już się zaczęła runda.
Ja pier...
Będziemy musieli sobie poradzić w czwórkę.
Outside.
Y, outside y, silos.
Oni już plantują.
Gdzie?
Na B.
B już splantowane.
Co? Rozjeba? Tu kur... Party jeszcze jest? Ej, tu jest jeden B!
Gdzie?
Szybko, szybko, jeden jest tylko B. Go, go, go.
Tak, on jest obity. Okno.
Okno?
Dead.
Secreta będzie szedł, Secreta będzie szedł.
Tu jest. Dead.
Nice!
Pięknie.
Kur...
Zajebiście.
Let's go! Uhu! Mam pakę tam gdzieś, nice.
Rampa, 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 rampa. Flashują, znajdują.
Jeden jest na outside.
Co ty gadasz? Już myślałem,
Ja
Pierdzielę.
ja...
pierdzielę.
Lecimy k***a drugi mecz.
Nie wiem, Bartek, szczerze wolę chyba patrzeć w telefon niż na nasz gameplay, nie?
Ja na przykład na swój bardzo chcę patrzeć. A wiesz, co jest w ogóle śmieszne? Że stary, grając tyle czasu na dwustu czterdziestu hercach, teraz jak mam sto czterdzieści, no to ja kur... widzę, że to będzie kraksa totalna, nie? W tej gierce.
Nie no, ale co ty mówisz?
Co dopiero na siedemdziesięciu pięciu hercach przy trzecim monitorze, nie?
Kurde.
O, sorry. Myślałem, że to przeciwnik. Obity, trzy razy dostał.
No kurczę, no easy for ends. Wystarczyło, że nie gramy cheaterami i, i już wygrywamy, nie?
Wystarczyło, że zmieniłem monitor.
Dobra, czekajcie, muszę odpalić jedno oprogramowanie.
O, właśnie widzę.
O, będziemy chodzić tyłem.
Wow!
Taki jest challenge w tym odcinku.
Ej, dobra, weź jeszcze skauta i będzie git. Ej, co, KiFi, co jest? Ty też odpaliłeś?
No chodzimy tyłem, tak?
<laughs> Jak kra. O, i co? Ej.
Ej, co, coś zlagowało, nie?
No.
Bo ogólnie C S dwa ma bardzo duże problemy z serwerami teraz. O.
Ja pier... Co się dzieje? Ja... No, aha. Skąd? Ej, dobra, nie dość, że monitor nie taki, to jeszcze serwery nie takie, niewygodnie mi się siedzi.
<laughs>
Tak wygląda aktualny stan C S dwa. No, ani se nie pograsz, ani nie zagrasz nic. A czajcie, że jestem aktualnie na myszce i na słuchawkach z Endorfy jeszcze dodatkowo?
Nie no, czaisz to?
Wow.
No, dzisiaj sobie specjalnie właśnie taki upgrade'ik sprzętu zrobiłem.
No i idealnie.
Uuu.
Ładnie, ładnie.
Także dziękuję serdecznie Endorfy za tutaj bycie partnerem tego odcinka. Bo właśnie dzięki Endorfy jestem w stanie w prosty i szybki sposób switchować sobie monitorki, bo dostałem takie piękne uchwyty na monitor. Dziękuję Endorfy. I dzięki Endorfy również mam coś dla was. A jest nim kod rabatowy Yoshi na minus dwadzieścia procent w euro R T V A G D. Promocja trwa do dwudziestego ósmego marca lub do wykupienia całego asortymentu, który jak widzicie jest naprawdę solidny i naprawdę polecam wam skorzystać z tej promocji, ponieważ serio bardzo mocne rzeczy możecie stąd wyłapać. Przykładowo taką myszkę, przykładowo takie słuchawki. Ja w trakcie filmu z niej korzystałem i polecam serdecznie, są koks. A jak przebiegała druga gierka na gorszym monitorze? W skrócie wygraliśmy. Czy były jakieś większe różnice między moim głównym monitorem a monitorem drugim sto czterdziestoczterohercowym? Minimalne, ale nie aż tak bardzo, jednak według mnie odczuwalne, ale nie przeszkodziło mi to w wygraniu tego meczu z naszą piękną ekipką. No ale ile można było się cieszyć, ile można było mieć przyjemność z gry, kiedy w końcu przyszedł czas na pionowy monitor siedemdziesiąt pięć herców. Tutaj będzie grubo.
O kurde, na A różne rzeczy rzucają.
Dobra. Ominął dwudziestosekundowy czas.
To będzie rampa. O, co? Z mida mi wyszło. Dobra, to jest A, full A, full A, full A.
Jak coś, to mi mówcie, nie? Bo ja nie widzę nic prócz celownika praktycznie. O kurde, ale to będzie koszmar. Powiem tak, no jest ciekawie, nie? Jak wygląda menu do kupowania? Co tu się dzieje? Ej, to będzie najcięższy mecz chyba w życiu moim, nie? Czajcie, że ja nawet kosy nie widzę?
Serio?
Nie widzę kosy w ogóle, takie jest moje P O V.
Mid wszyscy.
Dobra.
Idę od pleców w takim razie, idę od pleców.
Dobra, jeden leży, S, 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 S. Fleszuję górą znowu.
B. Ała, dostałem heada.
Trzech nam idzie.
Jeszcze jakbym w Quake'a grał.
Chodzą na A.
Ja pierdzielę, chyba w konekcie, w, w, w konekcie chyba. Nie, to ty, że na to leżysz. <laughs>
To ja <laughs> chilluję bombę.
Oj, oj, oj.
Szybcy są, naprawdę są szybcy. Oni chyba tego mida zajmują i potem idą.
Mid, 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 mid znowu. Ale dobra, my lecimy.
Ej, bijam na B, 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 B.
To dawaj B, to dawaj B, to dawaj B.
Skąd? Ale oni są mocni.
Mid.
Palacu na B.
Przeszedł ci.
Na lewo ci przyszedł.
Jak?
<laughs>
Gdzie?
<laughs> Tutaj.
<laughs> Co, ty nie widziałeś go?
No, B będzie.
Zmień rozdziałkę.
Ja, ej, co to teraz było, że akurat gdy się odwróciłem, to on wychylił? Halo?
To jest mega dziwne ogólnie, nie?
To był timing tak zwany, Bartłomiej.
Dobry.
A, okej.
Kurde, obite nam idzie!
Yy, aparty.
Dzięki. Chodzą A.
Aha. No to nieźle, nieźle.
Ja dwóch obiłem, kurde.
A ja nic nie zrobiłem, bo jestem chuj. Przepraszam was za to.
Nie ma problemu, stary. Dzisiaj masz zero... Ty masz kurwa zero sześć? Ty to, to ty co może kurwa monitor przepnij inny.
<laughs>
Co jest ty? Ty chyba Bonda dzisiaj kręcisz.
Nie, nie, nie ma takiej opcji. Dobra, ja pierdolę.
Rampa leży.
No i zakręcił Bonda. Nie, co ja robię? Uwaga, bo będzie jazda.
Barti.
Bandycka uwaga, <laughs> w dodatku. Aha.
Nice.
Nice.
Pięknie.
Pierwsza wygrana runda.
Dobrze, Filip, nice.
O kurde, ej, ale poczyściłem teraz.
No.
Ajajaj.
No, pięknie, pięknie.
Firma sprzątająca przyjechała.
A ty nie potrzebujesz A W P. Cofnij.
Nie, nie, absolutnie.
Kurde.
Pałacu, z pałacu jeden. Kurde. Żanetka, co ty od... Ja pierdzielę, no nie wiem.
Last A.
O kurde, ale mi wyskoczył z...
Nice.
Dobrze!
Mam go.
Barti! Uratowałeś mi życie! Miałam śmiech przed oczami.
Zraszowali mida.
Wchodzą.
Short.
Short, no. Ja pierd... Nie.
Uuu.
Ups.
Ja pierdolę. No nie, no kur... No nie da się na tym monitorze za kur... grać. Dobra, gramy dalej, widzowie. Nic, nic nie poszło teraz. Żadnych brzydkich słów nie było. Lecimy dalej.
Ajajaj.
To jest tak najgorsze to wyjście, oni zawsze czekają.
O, Bartek ma silvera. No to idealna ranga dla niego.
Idealna, no.
<laughs> Słuchajcie, jest jeszcze druga połowa. Nie ma spiny.
Masz więcej monitorów?
Nie, mam tylko trzy.
Na szczęście nie. Dobra, idziemy B, dawajcie B.
Dobra.
Ale Bartek normalnie, nie przez mida. Aha, no i dobra.
Krótki G, Marek?
Standardowo, nie? Bartek przez mida musi, bo się udusi.
O, i kur... dwóch w oknie, nie? Klasik.
Ej, tak szczerze, obstawiam, że oni są jacyś tacy włączeni.
No, do ruchu, na pewno.
Dobra.
No ten dźwięk jest tak odpierdolony, że to jest szok,
Co?
Nie, to
zobaczcie, że...
<laughs>
Co?
Nie, dobra.
To jest hit, nie?
Skończmy to w taki sposób.